Do uruchomienia łódzkiej kolei aglomeracyjnej brakowało tylko zezwolenia na dopuszczenie do eksploatacji pociągów Flirt, które producent uzyskał w piątek. Dziś rozpoczęła się sprzedaż biletów.
Tutaj będą sprzedawane bilety zarówno jednorazowe, jak i bilety okresowe. Bilety będą w formie, w formie papierowej, jak i w formie elektronicznej, zarówno na początku na tej migawce łódzkiej, później na karcie elektronicznej Łódzkiej Kolei Aglomeracyjnej, a żeby, którą, żeby otrzymać, trzeba złożyć stosowny wniosek.
Troską pasażera ma być tylko, skąd wyjeżdża i dokąd chce trafić.
Ł K A ma zacieśnić więzy między stolicą regionu i peryferiami. Szczególnie z perspektywy otwierania nowych połączeń cieszą się w mniejszych miastach.
Zduńska Wola bardzo cieszy się z tego, że będziemy mieli doskonałe połączenie z metropolią, jaką jest dla nas Łódź.
W niedzielę wszystkie przejazdy pociągami Ł K A będą bezpłatne. Władze regionu zapraszają na podróż do Sieradza, gdzie zorganizowany zostanie piknik rodzinny inaugurujący działalność nowego przewoźnika.